Polaków dla sądownictwa, ponieważ ta sprawa się przewija.
Bo to się już któryś raz słyszy, prawda?
Natomiast to, że my jako dziennikarze, media nie jesteśmy w stanie dokładnie nazywać problemów, co jakiś czas tylko pojawiają się większe teksty, o czym żeśmy też pisali. Gdzie jest ten problem? Dlaczego my nie ufamy sądom?
Nie.
Nikt nie badał, na ile sądy ufają społeczeństwu, ale to już zupełnie inna sprawa. Zamknijmy temat ufania, konstatując, że 50% obywateli sądom nie ufa. To komu ufa?
Im mniej pracujesz, im więcej kradniesz, tym więcej masz. Ale to dotyczy tylko elit rządzących. 1-2% cwaniaków.
Zostawmy mówcę.
No ale to bardzo skromnie i tak ocenił pan prezes Lepper, dlatego że chyba jest więcej niż 1% tych, którzy kradną i biorą udział w różnych...
Znaczy kradną tak, ale tych, którzy są w elitach, to chyba tak, czy tych, co dużo kradną, jest pewnie 1%. Natomiast jeżeli chodzi o przewodniczącego Leppera, to dobrze by było, gdyby media też czasem cofały się, to o czym często wspominamy tutaj w tym programie, do archiwalnych materiałów i do wcześniejszych wypowiedzi przewodniczącego Leppera, który z takim zdziwieniem, kiedy zarzucano działaczom samoobrony kradzieże, defraudację, mówi, dlaczego się za nas bierzecie? My jeszcze tak mało pokradliśmy. Zacznijcie od tych, którzy więcej pokradli.
Bo przecież w tym roku mieliśmy pijanego motorniczego pociągu.
To jest słuszny punkt widzenia.
Policjanci rabowali tir w Radomsku. 30 sędziów ma postępowania za łapówki. Łowcy skór to już nie będę państwu przypominał. Prokurator Hop niesubordynowany w końcu skończył w areszcie. Nauczyciele pomagali w ściąganiu, lekarze pili, ukradziono jednorazowo 2 kilometry torów. I dlatego ta wypowiedź, która dała tak duże zwycięstwo w wyborach samorządowych, jest bałamutna, bo brawo bili ci, którzy wierzyli, że tylko 1% w Polsce ludzi nie spełnia norm etycznych. I dlatego była to najbardziej produktywna wypowiedź tego roku, w przeciwieństwie do przecież wypowiedzianej także ludzkim, potoczystym językiem.
Łobuzowi nie podaje się ręki, łobuza się nie przyjmuje w domu, łobuza się nie przyjmuje w salonach, tylko łobuz musi zdawać sobie sprawę, że dopóki nie zmieni swojego postępowania, będzie odsunięty od życia.
No przyjąć można, tylko trzeba nagrywać może <laughs> od razu.
Ale wiadomo, że nie będzie. Mieliśmy jeden przypadek realizacji tego hasła, ale jeden, malutki, bo poza tym salony stały otworem, ręce podawano aż do ostatnich chwil w różnych sytuacjach. Ten jeden przypadek.
Czy radio RMF FM, którego właściciel zamknął przed politykami nazywanymi przez niego hołotą swoją antenę.
Przeczytajmy wyraźnie ten napis. Są barwy hołoty oraz wyraźna determinacja szefa radia komercyjnego, które jest najlepszym w Polsce radiem. I teraz zapytamy, czy jest związek między radą profesora Zolla, decyzją prezesa Tyczyńskiego, a efektem antenowym.
Największy. Czy ja tutaj mam oczywiście mieszane uczucia i zapytamy się, do czego służą media, bo oczywiście jeżeli służą do puszczania muzyki, to taką też będzie miało radio słuchalność i prawdopodobnie świetnie się sprawdza w tej roli radio RMF. Natomiast jeżeli mówimy o informacjach i newsach, to taka postawa unikania informacji czy konfrontowania polityków, dochodzenia prawdy i zadawania trudnych pytań i unikanie tego to jest błędem. Po prostu jest to...
Choć polemicznie zauważmy, że polemicznie zauważyć można, że nagrywać można także w zaciszu gabinetu i potem na antenę.
Odbieramy sobie chleb po prostu.
Więc nie zawsze trzeba tak od razu.
No ale to jest... Jeszcze jest kwestia, że się nagrywa na ogół tylko wybiórczo te afery i nie doprowadza się niczego do końca.
Z wynalazków tego roku, no ten to mi zapadł w pamięci i zapadnie na długo.
Ci z Łodzi powinni być nad morzem, a ci z nadmorza powinni być w górach. Bo tam tracą pozycję swoją i kontakt z naturalnym środowiskiem przestępczym.
Powiedział naczelnik aresztu śledczego w Łodzi, co tłumaczy, dlaczego właśnie z Łodzi uciekł mieszkaniec Łodzi, niejaki Jędrzej, którego policja złapać nie mogła. Złapał prywatny detektyw Rutkowski. Poza tym górale nad morze, marynarze do więzień w górach. Tego patentu to jeszcze nikt w Europie Zjednoczonej nie wymyślił.
No ale to jest zwykle tak, że to są jakieś słuszne założenia, bo teoretycznie to jest słuszne, natomiast doprowadzone do absurdu.
Słuszne to już 2000 lat temu było
Nie, to zakłada...
Bo...
zamknąć i izolować.
Nie, no to oczywiście, że jest niesłuszne i tutaj aż prosi się o jakiś komentarz telewizyjny, bo więzienia służą od tego, żeby izolować skutecznie, a jeżeli nieskutecznie, to nie są więzieniami.
No ale nigdy się tak nie udaje. No to takie właśnie są.
To no, nie udaje się, no to...
Z nieskutecznych pomysłów odnotujmy jeden. Prawda, że niepowtarzalny i pochodzący aż z Tczewa.
Utrudnienie dostępu do alkoholu i tytoniu nieletnim to główny cel założonej w Tczewie Ligi Uczciwych Sprzedawców. Spośród ponad 300 właścicieli sklepów i restauracji do walki z nałogami wśród najmłodszych przystąpił co 11.
I oni tworzyli Ligę Uczciwych Sprzedawców, z czego wynika, że w Kłobucku i w iluś tam miejscowościach, łącznie z Pcimiem, nie mamy uczciwych sprzedawców, nawet w proporcji co 11 na 350.
Znaczy, inicjatywa niezwykle warta zauważenia. Ja ostatnio specjalnie przeglądałem historię Schlesingera, historię Ameryki.
Gdzie w 1934 roku firma Ford wydała wojnę wszystkim przedsiębiorcom, wojnę jakości, mówiąc, że nasze samochody będą perfekcyjne. Jeżelikolwiek znajdziecie Państwo jakikolwiek błąd w tym samochodzie, my wymieniamy go na nowy.
Wywracam.
Ford wygrał tą wojnę, a do 1934 roku mniej więcej sytuacja w przemyśle czy w produktach w Ameryce wyglądała tak jak teraz. Budowano tandetę, niedoróbki, oszukiwano klientów, gdzie tylko można było na tych produktach, na jakości. My też czekamy na swojego Forda, na kogoś takiego może właśnie jak ta inicjatywa w Tczewie,
Choć może czekamy na swój etap w historii, bo wiadomo, że jesteśmy teraz na etapie, kiedy można było każdy kolor Forda wybrać pod warunkiem, że był to Ford czarny. Podowcipkowawszy tak sylwestrowo, przejść możemy do wiadomej sprawy. Pamiętajmy, że jesteśmy dziennikarzami, w związku z tym porównamy, jak o wiadomej sprawie mówiły kolejno różne redakcje. Pierwsza redakcja.
Ponad 17 milionów dolarów łapówki w zamian za zmiany w ustawie o radiofonii. Gazeta Wyborcza pisze, że taką propozycję złożył producent filmowy Lew Rywin Adamowi Michnikowi. Rywin mówił, że występuje w imieniu wpływowej grupy polityków SLD. Zmiany w ustawie miały umożliwić gazecie kupienie telewizji Polsat.
Tu wyraźnie redakcja zafascynowana jest kwotą 17,5 milionów dolarów, albowiem poniżej tej kwoty nie warto by Państwu zawracać głowy. O dolarach zatem była to informacja w przeciwieństwie do relacji następnej redakcji.
Dzisiejsza Gazeta Wyborcza publikuje sensacyjny materiał na temat wydarzeń sprzed pół roku. Znany producent filmowy Lew Rywin miał zaproponować szefom Agory i Adamowi Michnikowi pomoc w przeprowadzaniu korzystnych dla spółki zmian w ustawie o radiofonii i telewizji. Dzięki tym zmianom Agora mogłaby m.in. kupić telewizję Polsat. W zamian chciał 17,5 miliona dolarów. Lew Rywin zasugerował, że przysyła go premier Leszek Miller, a łapówka ma być zapłatą dla tych, którzy zmiany w prawie umożliwią, a więc dla Sojuszu Lewicy Demokratycznej. Adam Michnik rozmowę potajemnie nagrał, po czym poinformował o wszystkim premiera. Co było dalej i dlaczego dowiadujemy się o tym dopiero teraz?
Sensacyjna wiadomość sprzed pół roku. Tak sobie redakcja żartobliwie zaczęła. Istotnie, istotnie sensacyjna nie jest to informacja, skoro dotyczy faktów sprzed pół roku.
które krążą po Warszawie już
Ale są u nas fakty jeszcze starsze.
No i wiele osób o tym
Nie,
od tygodni.
wiedziało przecież, naprawdę.
To czy to krąży po Warszawie ta historia już od dłuższego czasu i w środowiskach dziennikarskich nie jest większą tajemnicą. Powiem więcej, że jakby zapis tej rozmowy także w rozmaitych, krótszych, dłuższych odpisach krążył po redakcjach warszawskich. Nikt tak naprawdę nie wiedział, jak się do tego zabrać i co z tym robić, skoro sama Gazeta Wyborcza nic z tym nie robi, bo trudno robić pracę za nią.
co wskazuje na szczególny obieg materiałów dziennikarskich. Krążą one po redakcjach, ale zanim do czytelnika dotrą, to i pół roku mija. Następna redakcja inaczej rozłożyła akcenty.
Minister Sprawiedliwości Grzegorz Kurczuk chce, żeby prokuratura apelacyjna wszczęła postępowanie w związku z artykułem Ustawa za łapówkę opublikowanym w Gazecie Wyborczej. Z artykułu wynika, że Lew Rywin, producent filmowy, prezes Rady Nadzorczej Canal Plus, zaproponował wydawcy gazety, czyli firmie Agora, zapłacenie 17,5 miliona dolarów. W zamian obiecywał załatwienie korzystnych zmian w rządowym projekcie nowelizacji ustawy o radiofonii i telewizji. Powoływał się przy tym na uzgodnienia z grupą trzymającą w ręku władzę.
Uwaga! Od dziś koniec bólu krzyża, koniec zesztywniałych od stresu mięśni. Oto Body Regenerator. Ultranowoczesne urządzenie do masażu wszędzie tam, gdzie dopadnie cię ból i zmęczenie. Inne urządzenia działają tylko powierzchniowo i nietrwale. Są zbyt słabe, aby ich impulsy wnikały w głąb mięśni. Body Regenerator to pewność masażu skutecznego uzyskiwanego dzięki cylindrycznej osi silnika, poruszającego w górę i w dół dwie głowice do masażu. Tylko w ten sposób silne fale masujące mogą głęboko wnikać w mięśnie ciała. Co więcej, intensywność masażu możesz regulować, stosując nawet 2200 uderzeń masujących na minutę. Tylko taki masaż poprzez swą siłę i intensywność jest rzeczywiście skuteczny. Body Regenerator to masaż, którym możesz delektować się sama lub podzielić się nim ze swym partnerem. Poznajcie się, oto Body Regenerator, nowy przyjaciel twojego ciała. Body Regenerator to odprężenie i relaks w najbardziej nawet męczącym dniu. Nie dziw się, gdy inne urządzenia masujące nie przyniosą ci ulgi. Od dziś możesz o nich zapomnieć. Tylko Body Regenerator zapewni ci skuteczny i głęboki masaż relaksujący i upiększający. Co więcej, jest to masaż o prawdziwie długotrwałej skuteczności, a jest to możliwe dzięki unikalnemu silnikowi, który powstał w oparciu o doświadczenia niemieckich konstruktorów silników samochodowych i dlatego jest tak skuteczny i trwały. Body Regenerator to relaks i regeneracja. To skuteczność działania osiągnięta dzięki niemieckiej technologii. Zapomnij więc o bólach, zapomnij o stresach. Po prostu włącz Body Regenerator i poznaj prawdziwego przyjaciela twojego ciała i twoich zmęczonych mięśni. Body Regenerator. Jedyny na rynku masażer wytwarzający głęboko wnikające fale masujące wraz z zestawem końcówek do masażu o różnej intensywności. Body Regenerator za jedyne 199 zł. Nie czekaj. Zamów, zadzwoń. 0 prefiks 61 85 80 200.
www.emarket.pl.
Zapraszam cię do mojej sypialni. Zadzwoń 0700 880 777. Czekam.
Zapraszamy Państwa na sylwestrowo-noworoczny program rozrywkowy pod tytułem Przeboje musicalowe. Część pierwsza 31 grudnia. Część druga 1 stycznia. Na antenie telewizji Polsat.
Każdego dnia otwiera się przed tobą fascynujący świat przygody i sportowych emocji w mistrzowskim wydaniu. Zawładnie tobą magia kina i poznasz życie wielkich gwiazd. Odkryjesz krainę wspaniałej muzyki i niezwykłych tajemnic dzikiej przyrody. Ten wspaniały świat odnajdziesz dzięki dekoderowi Polsatu. Teraz kaucja i aktywacja to tylko 99 zł. Polsat Cyfrowy. Najwięcej kanałów za najniższą cenę.
Choć nie wiedzą Państwo, o jaką by grupę chodzić mogło i gdzież tę władzę ta grupa trzymała, bo to przecież się Państwo mogą tego domyśleć, ale w istocie materiał był o ministrze Kurczuku.
No, parę nazwisk tam było podane.
Od niego się bowiem zaczęło, że się zajmie czymś, co dopiero potem wyłuszczono. Jak widzą Państwo, jedna sprawa na trzy sposoby wzięta być może.
Aczkolwiek brakuje jeszcze tego czwartego podejścia i pewnego niesmaku, dlaczego wszyscy z pewnym niesmakiem żeśmy podeszli do tego materiału w Gazecie Wyborczej. Jest coś, co mi się wydaje, że nawet wydawcy i autorzy tego tekstu nie zauważyli, wiele osób nie zwróciło uwagi. To jest taki salonowy właśnie sos, w którym to wszystko pływa. Jest Leszek, czyli pan premier Miller, jest Adam, czyli redaktor naczelny Gazety Wyborczej Michnik, jest jakiś Lew, Lewek, jest jakiś Robert, który się okazuje prezesem Kwiatkowskim.
Półka z książkami
To wszystko krąży w własnym towarzystwie i gdzieś jakieś pieniądze miały dotrzeć, nie dotarły. Jest jakieś wyraźne towarzyski, ktoś w towarzystwie puścił bąka. I decyzje, i teraz wszyscy nie zwracają uwagi na to, jakaś prokuratura, w ogóle nikt się tym nie zajmuje. To jest właśnie ta Gazeta Wyborcza i Adam, i Wanda, pani Rapaczyński, czyli czekają z ogłoszeniem tego, zastanawiają się, co z tym zrobić, na jakieś informacje, które nie wiadomo na jakie informacje czekają.
i na tarasie.
Wrażenie ogólne dla czytelnika z tego materiału jest takie, że no, to towarzystwo wzajemnej adoracji w czymś, w jakiejś sprawie się nie
Ale wie pan co, że to
To było
dogadało.
nie pierwszy raz, bo to przecież są właśnie te salony warszawsko-krakowskie, w których wiele rzeczy się właśnie odbywa i to się odbywa w ten sposób i my tylko obserwujemy jakieś Takie z oddalenia, jakieś fragmenty tego wszystkiego, bo przecież ja od razu powiem, co ja myślę o panu Rywinie, że jest to, naprawdę znam go od bardzo wielu lat, nie osobiście, ale z działalności.
wrażenie dla czytelnika.
Wiem, że jest to człowiek niezwykle bystry, dobry menedżer i ten człowiek by nie zrobił jakiegoś idiotyzmu, nie mając odpowiedniego zaplecza i przygotowania do tego. Znaczy nie zacząłby interesu, który jest na spalenie przeznaczony od razu.
To może ja powiem, co ja o tym myślę, bo nie chcę mówić o ludziach, bo nie wiem, jak to jest.
Czyli coś tu jest poza tym.
Mam natomiast dowód, że po 13 latach demokracji w myśleniu o mediach dominuje tylko kto kogo podkupi. A za rok przyjdzie tu taki wielki walec ogromnych koncernów medialnych, które tych wszystkich kupujących, nagrywających rozjedzie równiutko. Bo jeżeli na tym poziomie toczy się refleksja na temat mediów w Polsce, to nad tym trzeba płakać, bo reszta to jest...
Ale wie pan, że to jest więcej przecież niż refleksja nad mediami, bo to jest w ogóle pewna <laughs> zgnilizna tych elit politycznych i tego właśnie towarzystwa wzajemnej adoracji.
Znaczy i niedobry, właśnie niedobry element jest tutaj, że w tych elitach i w tym towarzystwie salonowym znajdują się czołowe postacie mediów, w tym Gazety Wyborczej, że spotykają się towarzysko z premierem.
No a premier też nie wiemy, czy jest wmieszany w to, czy nie.
Ta rozmowa, która ma być niby konfrontacją, okazuje się towarzyskim spotkaniem, że premier nie zrozumiał, że to nie jest towarzyskie spotkanie, czyli jest dużo takich towarzyskich spotkań. Dla mnie też uderzający jest ton tego tekstu w Gazecie Wyborczej, gdzie zastępca redaktora naczelnego Helena Łuczywa mówi, że osobiście była dotknięta, Wanda Rapaczyński była wstrząśnięta, Adam Michnik był zdruzgotany.
No bo to kryształowy koncern jest kryształowy, więc dlaczego pan się dziwi?
Wszyscy byli tak dotknięci, a nikt nie poszedł do prokuratury.
Strasznie się męczą, trzeba powiedzieć. Nie poszli do prokuratury, bo przecież mogli mieć pewność, że...
Właśnie 4 miesiące temu pojawiły się w tygodniku Wprost pierwsze nieoficjalne wiadomości o dziwnej rozmowie Lwa Rywina z Adamem Michnikiem.
Oczywiście sprawą się zainteresuje, trzeba po prostu zbadać, ale to oczywiście nie będę czynił ja, tylko podlegli mi prokuratorzy.
I to jest drugi temat do dyskusji. Mamy bowiem dowód, że minister sprawiedliwości wiedział o sprawie, podobnie jak wiedziano w redakcjach. A tak na marginesie to niech państwo nie wierzą, że trzeba nowelizować ustawę, żeby zakazać koncentracji, bo od 10 lat ten zakaz w tej ustawie jest i nie o to chyba szło.
Więc to dowodzi tylko właśnie całkowitej mętności tego wszystkiego i ja się boję, że my nadal nie będziemy <laughs> wiedzieli, o co naprawdę w tym wszystkim chodziło, a z pana Rywina, którego nie mam powodu bronić, zrobią albo wariata, albo on coś przygotuje takiego, że dopiero wszyscy siądą.
Znaczy, że premier Oleksy miał rację, tak? I nic nie miał rozumieć.
Wypowiedziała się w tej albo w innej sprawie policja.
Bardzo ważną jest, aby każdy z nas nie był obojętny na przejawy zła, które się dzieją wokół niego. Dlatego bardzo proszę i apeluję, abyście Państwo o każdej takiej sytuacji, która wzbudza wasz niepokój, informowali najbliższą jednostkę policji.
Czyli na posterunek.
To może właśnie na to.
I pytanie, dlaczego nikt nie poszedł na posterunek w lipcu, gdy się o tym
To może na to właśnie była reakcja właśnie, bo dopiero teraz się komendant wypowiedział.
dowiedział?
To może...
Bo nawet czytamy, że przez 12 lat istnienia Agory nikt nie ośmielił się złożyć tam korupcyjnej propozycji. W 13 roku oferta Rywina była trzecia z kolei, więc na posterunek można było z dwiema jeszcze.
A jakie dwie poprzednie, tak żeśmy się nie dowiedzieli.
Ale to trwa śledztwo dziennikarskie, sami państwo wiedzą.
To jest znowu jest coś, z czym my u nas w Newsweeku staramy się walczyć, czyli jakby sugerowanie czytelnikom, że my wiemy coś więcej, ale wam nie powiemy, dlatego że jesteśmy już po tamtej stronie.
No bo krąży po redakcjach.
Jesteśmy częścią tych elit i my wszystkiego nie będziemy, wszystkie informacje podawać. Na przykład walczymy z czymś takim jak podawanie imienia i tylko skrótu nazwiska, czyli jednej litery. Tam Adam M powiedzmy, tak?
Tak, słynna informacja, syn astronauty Mirosława H.
<clears throat> Czy Lew R. Tak. To jest znowu takie mruganie okiem, że my wiemy, ale wam nie powiemy. Już jeżeli z jakichś powodów nie mamy tej informacji sprawdzonej, udowodnionej i na tyle nie jesteśmy przekonani, że możemy ją obronić w sądzie, to i w ogóle nie podawajmy, albo opiszmy, że nie podajemy jej ze względu na dobro danej osoby.
Nie, ale to jest
Bądź
Ale nie róbmy jakichś takich zwodów i tak,
różnych stron. Nie, ale to wszystko,
wysłuchajmy autorytetu.
drobnych oszustw.
to, co panowie mówią, to jest niesłychanie ważne i rzeczywiście to jest prawda, tylko że cała rzecz jest chyba jeszcze mimo wszystko głębsza, że moim zdaniem, ja tu nie chciałbym wyjść na takiego pesymistę, ale wychodzę <laughs> zawsze.
W przeciwieństwie do nas optymistów, jak państwo śledzą na zakończenie tego roku.
Tak, bo ja uważam, że jest to tylko wierzchołek góry lodowej i to dowodzi pewnego głębokiego kryzysu tego państwa całego i w ogóle tej drogi, która jest od okrągłego stołu.
Którego druga osoba wypowiedziała się w sprawie jednoznacznie i tu pana profesora nie rozumiem.
Właściwie nie wiadomo, dlaczego Lew Rywin zgłosił tę propozycję. Na pewno nie dlatego, że był wysłannikiem Millera, to już jest jasne. To jest sprawa prokuratorska.
Pewnie zwariował.
Kto?
Rywin, no skoro nie był niczyim wysłannikiem.
Tak.
Więc skoro pan marszałek rozsądził, że jest to sprawa prokuratorska, lepiej wiedząc o tym od prokuratora generalnego, który o niej wiedział, to wniosek dla nas jest tylko taki, że nie jest to sprawa dla Sejmu, którego marszałek to wszystko mówił. Nadrobiono to w niedzielę, kiedy, jak państwo wiedzą, w okresie po świętach, a przed Sylwestrem Sejm pracuje szczególnie intensywnie.
Większość ugrupowań uważa, że zarzuty są zbyt poważne, a udział w aferze przedstawicieli SLD możliwy, dlatego sprawą powinien zająć się Sejm.
To jest jedyne rozwiązanie, to znaczy, żeby parlament powołał komisję śledczą, która natychmiast zajmie się gromadzeniem dowodów, przesłuchiwaniem świadków i przedstawieniem opinii publicznej wyniku swoich prac.
Powołanie komisji wydaje się przesądzone, bo podobnie myślą przedstawiciele Platformy Obywatelskiej, Prawa i Sprawiedliwości, a także PSL.
Którzy tajnie spotkali się w niedzielę, tylko gdzie się spotkali? Bo widzieliśmy tam, zdaje się, pana Sawickiego z PSL-u, ministra Szymczycha, a z tyłu kto wie, czy nie pana Walendziaka oraz pana Rokitę, ale kto wie? Wiedzą państwo, gdzie się spotkali? W Radio Z, na śniadaniu, z którego wychodząc ustalili, że musi być komisja śledcza, co wskazuje na przydatność mediów w życiu politycznym.
Miejmy nadzieję, że historia się nie rozmyje. Miejmy nadzieję, że fakt, że została ta informacja opublikowana w Gazecie Wyborczej, nie wynika, ten termin, w którym została, nie wynika z tego, że zaraz na początku stycznia będą się decydowały losy tej ustawy krajowej o radiofonii i telewizji. Miejmy nadzieję, że to nie jest po to, żeby przez święta sprawa przyschła. Miejmy nadzieję, że zaraz po Sylwestrze to wszystko wybuchnie znowu.
Ale pan ma właśnie doświadczenie doskonałe z czasów amerykańskich i wie pan, jak działają te mechanizmy. No to niech pan powie, jak taka rzecz, powiedzmy, jest ujawniona w Stanach Zjednoczonych, łącznie z oskarżeniami najwyższych osób w państwie i w elitach, i wśród dziennikarzy i tak dalej.
Znaczy, to jest dobre pytanie.
Co by się dalej działo?
Znaczy, co by się działo, to przede wszystkim bo rząd tak samo by się bronił. Znaczy, tutaj ja obserwowałem dokładnie, jak wyglądało za czasów Billa Clintona.
No to jest oczywiste. Premier powinien powiedzieć, że nic nie wie, prawda?
I zarówno rzecznik, jak tu zachowuje się rzecznik Tober, i jak premier mówiłby, że niczego nie wie, powstałoby specjalne jakby koło ludzi, którzy by dowodzili, że to w ogóle było niemożliwe, że w ogóle nie było żadnych kontaktów między nimi.
Nikogo nie zna.
Natomiast tu główna rola była, co by się działo w mediach. Na ile media prowadziłyby to śledztwo, że dochodziłyby, czy ktoś pojechał do tej daczy domu na Mazurskiego Rywina i sprawdził, czy tam bywał premier?
Tak, no właśnie, dziennikarze. Tak. Do Rywina.
Czy ktoś, albo sąsiadów, czy ktoś na przykład sprawdził, czy jaki był stosunek przewodniczącego telewizji
Choćby ryby przesłuchał.
Tak.
Roberta Kwiatkowskiego w sprawie Polsatu i w sprawie rozmów z Agorą? Czy ktoś spróbował się dowiedzieć, jakie były inne kontakty i rozmowy premiera z Agorą w tej kwestii?
Znają państwo odpowiedź? Nikt. Podobnie jak i nikt nie zadał pytania, bo trudno odpowiedzieć, czy jest, czy nie ma związku między tą informacją, a informacją o tym, że pan prezydent zaleca utworzenie partii centrowej, nie wykluczając swojego udziału, na co redakcja tak reaguje.
Musi się też zmobilizować SLD, bo jeżeli nawet wypowiedź prezydenta nie jest sygnałem, że zamierza on budować nową partię, to na pewno jest sygnałem, że w samym sojuszu coś powinno się zmienić.
Lub ktoś, powiedziałby domyślny czytelnik, ale zostawmy to na przyszły rok, gdyż wpadniemy w pesymistyczny nastrój dziennikarstwa śledczego. Natomiast z czym wejdziemy w rok 2003? Z nowymi wynalazkami, które nieznane były Fenicjanom.
Na fantastyczny sposób ściągania podatków za psy wpadł sołtys wsi Laski koło Zielonej Góry. Postanowił sporządzić listę właścicieli i na jej podstawie egzekwować prawo. Sołtysa denerwuje, gdy pyta gospodarza, po której posesji biegają psy, dlaczego nie zapłacił podatku, a ten odpowiada, że to nie jego i jeszcze się z tego śmieje.
<laughs> Fantastyczny pomysł zdenerwowanego sołtysa, żeby spisać właścicieli psów. No to Fenicjanie to oni by nie upadli, gdyby takie coś wiedzieli, a nawet koła by już nie trzeba wynaleźć. Ale zapytają Państwo, jaki skutek ten eksperymentalny, podkreślmy to, pomysł miał w rzeczonej wiosce, którą rządzi zdenerwowany sołtys. Ano taki.
Ściągalność podatku jest marna. Ostatnio zapłacił jeden mieszkaniec. Opłata wynosi 25 zł rocznie.
Spodziewamy się zatem zniesienia akcyzy od podatku na psów, albo ogólnonarodowej dyskusji o wyższości kota, albo o tym, że 25 zł to jest stanowczo za dużo, jak na denerwowanie sołtysa,
No i będzie to właściwa dyskusja, <laughs> która przykryje wszystkie inne.
Problemy.
której życzymy Państwu przy posylwestrowym stole, życząc nie gorszego następnego roku.
No i trzeba uważać na przyjaciół, których się wpuszcza do salonu, jednak trzeba.
I
Może taki wniosek.
komu się daje łapówki.
I komu się daje łapówki.
Wszystkiego dobrego.
No nie ma w Polsacie żadnego programu satyrycznego.
No a zaraz Anna. Drodzy Państwo, kto został prawdziwym idolem idola?
CD Cygan.
Kuba Wojewódzki.
Słyszałem, że on się miał nazywać ten program Kuba Rozpruwacz, ale ponieważ Kuba nie wymawia R.
Czy ja mogę opuścić studio?
Loża Kpiarzy, czyli Polsat w krzywym zwierciadle jutro o 23:40. Tym razem nie Kevin, a Alex w pojedynkę musi bronić.